Witajcie. W dzisiejszym filmiku omówię Wam o ogrzewaniu, nowym moim ogrzewaniu namiotu w tym roku, w tym sezonie. Zakupiłem webasto do namiotu. Jestem po pierwszej nocy grzania, jestem mega zadowolony. Co mogę powiedzieć? No, nie ustawiałem, a to może omówię zaraz po kolei, pomalutku, jak to wygląda, jak to działa i w ogóle, i w ogóle. Tak to wygląda. Webasto 8 kW. Akumulator mam 80 amper. No i po kolei omówię, jak to jest. Akumulator, klemy do akumulatora, całe webasto. Webasto wygląda inaczej. Ja sobie kupiłem naklejkę, okleiłem go ładnie, żeby to jakoś tam się komponowało. A takie moje widzimisię. Tutaj mamy zbiornik paliwa, olej napędowy. Co tu dalej możemy powiedzieć? Rura. Rura od powietrza, filtr powietrza, tu zasysa tędy powietrze do webasto i tutaj jest tłumiczek. Dokupiłem sobie ten tłumik, żeby trochę ciszej chodził, chociaż i tak on tam głośno nie chodzi. Jestem zadowolony. Da się siedzieć w tym namiocie, można pokombinować, jeszcze wyciszać, różne rzeczy robić, ale to na razie póki co jest dla mnie wystarczająco, tak? Mi nie przeszkadza aż tak. Do góry dałem, żeby tutaj spaliny szły sobie do góry, żeby filterek mi tam nie zasysał spalin, bo jak zaś się spaliny, to pójdą pewnie do namiotu, a my tego nie chcemy i dlatego tak. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Wyświetlacz, zaraz go omówię, załączę webasto, pokażę Wam, jak to działa. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Zbiornik paliwa oleju napędowego 5 litry. Tam gdzieś ktoś pisał w jakichś komentarzach, że na non-stop odpalonym webasto 5 litry starczyło mu na 30 godzin non-stop grzania. Powiem Wam, no ja wyłączam, teraz jest w miarę ciepło, słonko wychodzi. Nie chodzi mi cały czas, bo po co? Szkoda, da się wytrzymać. Mimo teraz na dworzu jest 7 stopni. W nocy miałem 0, 1 stopień.
Było chłodno. Dokupiłem sobie, bo nie ma w zestawie, jest taka króciutka, w środku mam zamontowaną rura spiro. Ja sobie dokupiłem rurę spiro izolowaną, 10 metry. Odcięłem sobie 5 metry i sobie tutaj, tak jak widzicie, doprowadziłem rurą do namiotu. Tutaj dałem pod narzutą, pokażę wam, jak to w środku wygląda. Tak jak widzicie, mam namiot ProLogic Commander VX2. Jest mega, mega duży. Tam wychodzi sobie tutaj rura i tu pod podłogą, tu mam zamek i jest cała wylot tego ciepłego powietrza. Tutaj musicie uważać, jeżeli dacie naprawdę ciepło, ta końcówka nagrzewa się dosyć mocno. Ja tam nie ustawiam go na maksa, bo nie ma potrzeby. To szczerze powiedziawszy, to jak tu ustawisz go na maksa, to można na golasa leżeć. Ale to za dużo, to nie potrzeba mi aż tak ciepła. Fajnie tutaj daje te ciepłe powietrze. Mega, mega. Tu sobie siedziałem na krzesełku, miałem cieplutko wieczorkiem, później do łóżeczka, w łóżeczku mega, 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 mega fajnie. Co tu więcej powiedzieć wam? Tu właśnie jeszcze o tym, że to się nagrzewa ta końcówka cała. Trzeba coś sobie pomyśleć, żeby ją wyżej, żeby się ona nie opierała o podłogę. No może stopić. Tam jest rura izolowana i ja tam sprawdzałem, czy tam za bardzo gorąco jest, żeby mi narzuty, czy tam namioty nie przepaliło, ale nie, jest bezpiecznie, nie ma żadnego problemu. Jest wystarczająco, wystarczająco. Dobra, pójdę, załączę, pokażę wam, jak to działa. Mniej więcej. Aha, jeszcze omówię wam rurę, wyciągnąłem, bo tu zamówiłem sobie 10 metrów. Tak jak mówiłem, na pół sobie przekroiłem. I tak, mamy w środku rurę spiro z drutem, z sprężyną taką. Ona fajnie się trzyma, tak jak widzicie, można ją zgnieść. Wyprostuje się. Tu mamy jakąś watę izolacyjną, folia dookoła i na wierzchu folia aluminiowa. Zobaczymy, no zobaczymy. Na razie nie wiem, jak to się zachowa przy deszczu, w czasie deszczu, czy to zmoknie, zmięknie, czy się rozleci. Ale to wtedy coś pomyślimy, coś innego ewentualnie.
Zobaczymy, no zobaczymy. Dobra, słuchajcie, omówię wam teraz pokrótce. Podłączony mam akumulator, podłączamy tylko plus, minus do akumulatora, zalewamy ropę i to wszystko. Guziczkiem, teraz ja sobie tak już wyłączałem go. Załączymy go, raz tu sobie łączę, nie wiem, czy to widać coś. Nie wiem, słabo widać, ale dobra. Wciskamy raz, on się załącza. Tu można ustawić temperaturę, jak mocno ma nam walić. Ustawiamy. Czekajcie, ja go odwrócę może w drugą stronę. O, tak jak zobaczcie, tutaj ta rura daje bardzo, bardzo dużo ciepła, także uważajcie, żeby się tam gdzieś trawa nie zapaliła, czy coś z daleka, gdzieś tam na łódkach, czy coś, nie radzę. No uważajcie, uważajcie, naprawdę uważajcie, bo jest mega, mega gorące. Dobra, tutaj nic nie pokażę. Załączony jest, włączony do zasilania. Wciskam guzik, chwilę przytrzymuję. Pyk, słychać było jak cyknął. Tu się włączyło on. Zaczął tam, słyszycie, chodzić. On chwilę podgrzeje świecę. Dajcie mu chwilę czasu. Musi mieć wystarczająco prądu, żeby zagrzał świecę. Jeżeli za mało będzie prądu, no to wam nie zaskoczy. Czyli jak za słaby akumulator, to nie pójdzie wam, nie zacznie grzać, nie odpali się. Za chwileczkę zacznie zaraz pompa chodzić. Pompka i dozować paliwo. Spalanie naprawdę jest dobre. Zero dymu praktycznie przy rozruchu, trochę tam dymku jest, ale to jak się rozgrzeje, to naprawdę dobrze wypala ten olej napędowy. Spalanie ma nawet, nawet bardzo dobre, tak? Jeszcze chwilę podgrzewa świecę. O, zaczęła właśnie działać, chodzić pompka, która pompuje paliwo. Nie wiem, czy słyszycie. Na pewno. No i pomału zaczyna tu nam się rozpędzać nasz piecyk webasto. Tutaj już widać, zaczyna, no już zaczyna ciepełko. Czuć pomalutku lekki dymek. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale ten dymek jest taki, czuć teraz, jak jestem tu blisko, to na początku przy rozruchu. No już praktycznie już znikł ten dymek. Spalanie się włączyło.
Pomału zaczyna się rozpędzać ten piecyk. Rura jest izolowana, ona tak nie traci ciepła, powiem wam, że jest dobrze. To tam możecie tam pisać, że jest za długa czy coś. Ja to po prostu chciałem odsunąć to od namiotu, bo nie wiedziałem, jak to się zachowa. To było pierwsza noc. O, teraz jeszcze dymek leci. Jeszcze się rozpędza. On na początku jest głośny, ale uwierzcie mi, kwestia później sobie on się rozbuja, to się wszystko wyciszy. Nie jest to takie naprawdę, nie jest to takie głośne, jak się wydaje. Ja myślałem, że on tak będzie cały czas pracował, chodził, tak jak teraz jest, ale on tylko się rozgrzeje, wycisza się, tylko tam pompeczkę słychać delikatnie, jak wchodzi, pompuje. Można sobie tam, czytałem, tą pompkę masą bitumiczną do samochodu, gdzieś do uszczelniania, coś tam można sobie ją zategocić i wtedy wyciszy jeszcze bardziej tą pompkę. No jak widzicie, on tu się rozpędza. No szkoda, że tego nie widać, jest za widno, ale ja sobie tu mogę sterować, tak jak zobaczcie. Teraz ustawię na minimum tą pompkę, nie pompkę, tylko ten wiatrak, ale tu na razie on się rozpędza, to mu tam nic nie jest. Dobra, ustawię mu na 3,3, no i się rozpędza. On już tam grzeje, już idzie ciepłe powietrze. Dam mu chwilę, niech on się rozgrzeje. Pójdziemy teraz do środeczka, jeszcze zobaczymy. Wydaje, no tutaj już czuć ciepło. Jest, już daje. Dmucha powietrze, fajnie. Już pracuje, ale on, mówię, naprawdę można go rozbujać do bardzo dużej temperatury. To dosłownie w tym namiocie to jest skwar. To już od was będzie zależeć, jak to będzie, jak chcecie mieć ciepło, tak? Montują to w garażach. To jest typowe takie webasto, tak jak jest w samochodach ciężarowych. Na postoju się dogrzewają w zimę, żeby silnik nie chodził. I to jest to identyko to samo. Tylko już w takiej zamkniętej, fajnej skrzyneczce. Gabarytowo. Idziemy teraz do piecyka. Gabarytowo, powiem wam, to nie jest aż takie duże, bo popatrzeć na te różne jakieś piecyki na naftę, czy piecyki gazowe, też to gabarytowo zajmuje miejsca i w ogóle.
No, powiem wam, i tak tyle gratów się wozi na te ryby, że jeden taki dodatkowy element na takie chłodne dni, tak jak dzisiaj mamy listopad 11, no w nocy miałem 0 stopni. Jest bardzo, bardzo mega wydajny i dobry. Słuchajcie, teraz on już się rozgrzał. Troszkę zaczął ciszej chodzić. Tutaj rury, jak nie miałem tego tłumika, włączyłem, to on tak świszczy, tak dosyć głośno, tak, znaczy głośno, no świszczy, tak. Kupiłem sobie dodatkowo tłumiczek, wyciszył mi sporo ten dźwięk. No i pompeczka, tak jak słyszycie, pompeczka sobie pompuje paliwko i piecyk chodzi sobie. I teraz zobaczcie, zwiększę mu obroty, żeby te dmuchanie na maksa 5,4 ustawiłem. Posłuchajcie, to już mówię, on to wtedy daje tam mega, mega dmucha tą rurą, ale to naprawdę, uwierzcie mi, to w zupełności mi nie jest tak potrzebne na maksa. Ja już sobie wieczorem, jak sobie tak siedziałem, to dałem sobie tutaj, to jest P, chyba nie widzicie tego. Spróbuję może, czekajcie, przestawię. Sobie wbiłem śledzia, żeby mi się nie przewrócił. Spróbuję to przestawić. Może teraz będziecie widzieć, ale raczej nie. No ale to nic, dobra. Omówię tak jak to jest i tyle. Tu można tutaj temperaturę, dwa guziki, strzałkę, wciskamy guzik wyłącz, główny i strzałkę i zmieniamy jaką temperaturę. Ja mam ustawioną 14 stopni tutaj na tym. To jest, oszukuje dużo. Trzeba brać poprawki, no to jest chińskie. Tu nie pokazuje takie temperatury, nie daje taką temperaturę, jak to widać. Ustawiłem sobie 14 stopni, a uwierzcie mi, naprawdę tam dmucha mega. Także mogę na maksa ustawić. Zaraz wam powiem. Automatycznie przestawiam. 35 stopni mogę ustawić. Gdzie z tej rury tam ponad prawie będzie 200 stopni się wydobywało. Tutaj Bezpośrednio z webasto i automatycznie słyszycie, zwiększyłem temperaturę, przyspieszył piecyk, szybciej pobiera. Tutaj aż zaczyna już się kopcić, bo to jest temperatura mega z tej rury. Dlatego ja mówię, to jest bardzo wydajne i nie ma potrzeby. Stawię sobie 16, 14 stopni, tak jak wcześniej. O, i on zaczyna trochę stygnąć. Zmniejsza mu się temperatura. A w środeczku, no mówię, ta rura już tutaj dotykam. Ona aż tutaj jest, nie jest gorąca, jest letnia. Czuć ją. No bo dałem tu naprawdę temperaturę zwiększyłem, ale naprawdę nie ma potrzeby wyższej temperatury. Chyba że naprawdę gdzieś na szybkiego, szybko zagrzać moment gdzieś tam do brania. W nocy wyszliśmy, jest zimno, zmarzły nam ręce, żeby szybko się zagrzać. Damy na chwilę na maksa, zagrzejemy w namiocie, zmniejszamy na minimum, na noc do spania, powiem wam, wszystko na minimum i jest dobrze. Teraz tu jeszcze zmniejszymy. Powiem wam, o, na minimum wziąłem dmuchanie. On całkiem zwalnia, słuchajcie. I naprawdę jest cichutki. Tutaj już go ledwo słychać. Teraz pójdziemy do namiotu, zobaczymy jak to tam. Znaczy tutaj to nic nie zobaczymy za wiele, ale już tu o, czuję, że już jak wchodzę jest ciepło. Naprawdę daje, o, tutaj leci cieplutkie powietrze. I to mówię, ta końcówka się nagrzewa, musicie uważać, bo jak dacie dużo, tutaj to nie jest gorące, letnie. Tu jest jakaś tam folia jeszcze izolacyjna. To jak się nie topi się, ale ta środkowa rura, to powiem wam, jest parzy. Za długo nie przytrzyma, dlatego starajcie się ją gdzieś sobie zawiesić, coś podłożyć pod spód, żeby było dosyć wysoko, żeby nie przylegało do podłogi, do jakichś materiałów łatwopalnych, żeby to się nam nie zapaliło, nie stopiło, czy coś takiego. No i mówię, naprawdę, naprawdę mega sprawa. W dzień to tam praktycznie się nie grzeje, bo nie mam potrzeby. I słuchajcie, a byłem w namiocie. Tutaj, o, zobaczcie sobie, chodzi tylko pyrka, pyrka. Cichutko, naprawdę. Odejdziesz dalej gdzieś. Wiaterek wieje. Pójdziemy już przykładowo za namiot. Słuchajcie, tutaj słychać tylko wiatr.
Piecyka w ogóle nie słychać. W namiocie w nocy wiadomo, jest cicho, to go tam lekko słychać pyrkanie. Ale jak ktoś tam nie ma problemu z zasypianiem, nie przeszkadza mu, to będzie śmiało spał. I słuchajcie, piecyk chodzi, to tylko tam dmuchawa, leciutko z tłumiczka, ale nic poza tym. No jak damy temperaturę i dmuchanie na maksa, no to wiadomo, on tam dosyć mocno wyje. Ale mówię, można sobie rurę wyciągnąć jeszcze dalej, odprowadzić, można gdzieś szukać jakieś płyty, coś odsłonić, zasłonić piecyk między namiotem i wtedy to nam wygłuszy jeszcze trochę, ale to mówię, to już kwestia to wam jak od was zależy, co wy sobie zrobicie, jak wy chcecie, czy to wyciszyć, czy to nie wyciszyć i tyle. Teraz idę sobie go wyłączę, słuchajcie. Wyłączać to wciskam guzik i lekko przytrzymuję. I o, w tym momencie się wyłączył. Pompka przestała chodzić. Pompka przestała chodzić, jeszcze tam wiatraczek jakiś tam chodzi. Jeszcze go wystudza. Od razu go nie odpalicie. Jakbyście chcieli go znowu odpalić, to wciskacie guzik i trzeba przytrzymać, ale nie odpalicie, bo on przed chwilą był wyłączony. Musi trochę lekko ostygnąć, bo już to sprawdzałem. Trzeba chwilę odczekać, żeby go z powrotem załączyć, także nie martwcie się, że jakbyście tak chcieli, coś tam się wam stało, że chcieli od razu, chcielibyście odpalić go, no to przeczekajcie to parę minutek, on się ochłodzi, wyłączy się wszystko i z powrotem. Jak jest podłączony do akumulatora, to on tu się zegar wyłączy, będzie w czuwaniu. To jak później chcemy tylko odpalić, wciskamy raz guziczek, odpala się nam ten pulpiteczek, ekranik cały i wciskamy, przytrzymujemy i wtedy nam się załącza piecyk. Mam do tego jeszcze pilot, powiem wam, do sterowania, tam mogę zwiększyć prędkość, znaczy temperaturę, włączyć, wyłączyć. Tylko coś mi ten pilot nie działa, jeszcze nie rozkminiłem ogółem. Kupiłem tam taką malutką, bo niby myślałem, że jest to do tego pilocika taka malutka bateryjka, paluszek, dosłownie taki malutki. Ale no włożyłem ten paluszek, ale nie mogę zamknąć, on jest za duży, coś nie wiem, albo oni coś tam mi nie dopasowali czy coś, ale no to coś nie pasuje.
On działa, bo wciskam przyciski bez tego obudowy i widać, że działa, ale nie łączy mi się z piecykiem i będę musiał po prostu sprawdzić, poczytać w domu, czy to trzeba sparować ten pilot, czy po prostu coś zrąbali Chińczycy i nie działa. No bo fajnie tak, wiecie, w nocy se włączyć, wyłączyć z namiotu, to było jeszcze mega rewelka. Fajnie by było, jakby to dało możliwość taką opcję, ale to nic, na tą chwilę. Tyle. Jeżeli coś macie, chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, co zrobić, gdzie kupić, co kupić, jak się nazywa poszczególne jakieś tam elementy, które wam tu pokazałem, piszcie komentarze, pytajcie się. Subskrybujcie mój kanał, dajcie lajki w górę, kciuki w dół, to już od was zależy. Pozytywne komentarze, negatywne komentarze, kto jak to widzi, piszcie, komentujcie, będę odpisywał. I tyle. Zobaczymy, jak długo mi wystarczy. Mam dodatkowo, kupiłem 5-litrowy zbiorniczek, mam w samochodzie dodatkowo 5 litry. Jak na razie od wczoraj może z pół zbiorniczka spaliłem. No tak widzę, że z pół zbiorniczka spaliłem tej ropy. Także no, te 30 godzin na jednym zbiorniku na pewno pochodzi piecyk. Nie będę próbował, sprawdzał, non stop chodził 30 godzin, no bo to nie ma sensu, tak? Akumulator zobaczymy, czy mi wytrzyma. Tam dużo ludzi pisze, że śmiało wytrzymują akumulatory 3-4 doby, że jest małe zużycie. Znaczy największe zużycie jest przy odpalaniu, przy wygaszaniu. Widać to, tam jest taki, pokazuje miernik, który pokazuje, jaki jest pobór prądu, jak spada. To wiadomo, to jest chińskie, to troszkę oszukuje ten wskaźnik, ale coś tam działa, pokazuje, tak? Tyle. Trzymajcie się, oglądajcie moje filmy, subskrybujcie jeszcze raz. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejka.